Widziałam, jak tu wbiegła do tego opuszczonego budynku. Bimkie Guy, gdzie jest kasa? Wyjazd z mojego domu. Nie, moja tragedia, moje zarobki. Ty myślisz, że u ciebie jest tragedia? Mnie broń zabrali. Potrzebne mi są pieniążki. Zrozum, zrozum, Flubbershy. I jak ja kupię kontrabandę bez pieniążków? Zobacz, zobacz, próbowałam coś sama skleić. Zobacz, zrobiłam taką procę, ale to jest słabe. To jest słabe. Tym w ogóle nie da się zabić. O, przykro mi, Bimbi Guy, nie miałam pojęcia. Próbowałam też granaty sobie zrobić z tych starych puszek, co się walają wszędzie tutaj. No okej, no to może być 50-50.